Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj znajdujemy się nad jeziorem w Szczepanowie, a zaczynamy w taki nietypowy sposób, bo zrobimy sobie konkurs na, na wybranie stanowiska. Rzut formą do wiaderka. Tak myślę z pięciu do dziesięciu metrów. I kto trafi pierwszy, ten wybiera sobie stanowisko.
To chyba że będą, że obydwoje, to po prostu kolejny raz.
O, kolejny raz. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Myślę, że stąd będziemy rzucać.
Okej. Okay. Muszę podać panem chyba tu. Ej, to może być kilka rund. Ej, to się nie da tak trafić. No nie, kurde. Muszę, muszę teraz cały czas trafiać.
Musisz nie trafić, nie? Tam jest taka linia. W trawie.
Aj.
Nie trafił.
No nie.
Yy, biorę stanowisko prawe.
Oszukane to było. Ja jadę do domu. Nie było.
Dobra, więc udało mi się wygrać nasz mini konkurs. Biorę stanowisko prawe. Moje szczęśliwe.
To ja więcej złowię teraz, nie?
Tak, tak. No jak Kuba więcej złowi, to, to, to ja nie wiem. Tutaj to miejsce. Trochę wietrznie dzisiaj jest, ale myślę, że nie będzie to nam jakoś bardzo przeszkadzało.
I weź nie chodź tak.
No i zobaczymy, co się dzisiaj uda złowić.
Nie jeść kulki proteinowe.
Ło, ale to nisko.
Może może o Instagramie.
Mm, czekaj, bo już się nagrywa, co by tu powiedzieć? Dobra, jesteśmy już rozłożeni. Kuba sobie leży.
<laughs> Nie no weź to.
<laughs> Jeszcze raz. Yy, no.
Peluśki przy.
Zostawię to po też.
Tak. No wyjść mi sekund.
No, już. Dobra, jesteśmy... Kurde, wiatr. Jesteśmy już rozłożeni. Mam nadzieję, że mnie słychać.
Nie poczekaj, bo będzie, będzie słychać, nie będzie słychać. Poczekaj zaraz. To falami tak wieje, nie? Więc wędki rozłożone. Wszystkie cztery wyrzucone. Teraz czekamy na jakieś brania.
No.
Mam nadzieję, że będzie lepiej niż wczoraj, ale wczoraj był pierwsza ryba sezonu moja.
U Kuby właśnie karaś.
<laughs> Karaś. Film jest nagrany, więc też niedługo będzie wstawiony.
Ja pewnie już jest przed tym filmem z dzisiaj.
Tak.
Chyba że dzisiaj nam się uda bardzo ładnie połowić, no to ten film będzie pierwszy.
No, ale na pewno obydwa będą.
Tak, tak.
Jesteśmy na miejscówce, gdzie w dwa tysiące dziewiętnastym roku tutaj bardzo dobrze brały nam. Rok temu trochę słabiej brały, ale mam nadzieję, że w tym roku znowu będzie tak dobrze. Mieliśmy czasami...
Co, co piętnaście minut jakiegoś takiego małego karpika.
No, co piętnaście minut odjazd, nie? Takie karpie po dwa kilo, tutaj taka norma.
Nawet jeden w sumie też kilogram, jednokilogramowy, ale teraz fajnie można połowić, jak takie będą zawsze taka odskocznia od tych większych.
No, a już w środę do Krzekotowa.
Tak, w środę jedziemy do Krzekotowa. Możliwe, że nawet na stanowisko numer jeden, gdzie byliśmy tylko raz.
Pierwszy mój raz w Krzekotowie jak byłem.
Tak. A mój drugi, no.
Tak, tak. No wtedy nam się nie udało połowić, ale byliśmy tylko na kilka godzin. Zresztą jest film na, na kanale. No, znowu trochę zaczyna wiać, więc kończymy.
I widzimy się, mam nadzieję, za chwilę z karpiem.
Kurde, ale palec.
Jak ja przerzucałem, znaczy wyjąłem swój zestaw, to Stasiu miał takie delikatne branie.
Tak.
I jest mały karp.
Kurde.
Dobrze biorą. Ej, ładnie. O kurde, poraniony.
Masz go? O, ale wariat. O Boże. Świeże takie jakby rany, nie?
Karp jest tutaj bardzo poraniony. Wiesz, szczupak by atakował takiego karpia?
Nie wiem co to jest, ale to, to wygląda jak takie, nie wiem, obtarcia jakieś.
No to tak, po co by?
Chyba że jakiś pasożyt. Nie wiem, nie znam się za bardzo na jakichś chorobach.
No, nie wiem. Ale tak około czterech centymetrów. Ale ładną łuskę ma.
Taki oto karpik. Myślę, że z półtora kilo ma. Około czterdziestu centymetrów. Dawno takiego karpika nie złowiłem, a kiedyś u nas to była norma w Szczepanowie. A wziął na pelet dwunastkę kukurydza na mega metodzie spod wyspy. Branie takie może nie karpiowe, bo swinger opadł. No za chwilę ląduje do wody. Jest trochę pokaleczony z drugiej strony, ale mu to odkaziłem. Dobra, już go dłużej nie będziemy męczyć. Miałem odjazd na wędce tej samej, na której złowiłem wcześniej karpia. Lecz niestety nie udało się zaciąć. Tam jest nasze stanowisko. Kuba tutaj odjazdy nagrywa. Ja rodpoda postawiłem z tej strony.
Czekaj jeszcze.
Taki ładny kroczek. Myślę, że z dwadzieścia trzy, no trzydzieści ponad centymetrów ma. I za chwilę ląduje do wody.
Tylko zdjęcia zrobimy jeszcze.
Dokładnie. Ja jeszcze nie zdążyłem wyrzucić zestawu, a Kuba chciał zwinąć swoją wędkę i się okazało, że ma rybę.
Ale jedzie.
Idę po podbierak i zaraz będę rybę podbierał.
Tam twoje małe rybki.
Okazało się, że tutaj nie jest karp, tylko szczupak. Naprawdę ładny, duży.
O, ale z
Myślę, że z osiemdziesiąt centymetrów może mieć, może niecałe.
Dlatego tak jechał, nie? Bo ja tak podnoszę wędkę, tak przyjdzie takie bicie, o co chodzi, nie?
<laughs> Ale chyba ma w pysku, nie?
Taki, tak...
No, w pysku. No zaraz odhaczamy. Oczywiście zdjęcia będą.
Ale jest mniejsze od tamtego, nie? Masz miar... No wtedy było.
Ale jakieś takie delikatne też. Odhaczamy szczupaka. Masz go?
No.
Odhaczony? Ale ładny. Chyba będzie życiowy szczupak.
Dobra, drugi szczupak w życiu.
Tamten i obydwa na kulki, nie? Tamten miał osiemdziesiąt centymetrów i dwa przecinek dziewięć kilo.
A ten jest chyba trochę chudszy, o wiele chudszy.
Ten chudszy jest na pewno. Ale myślę, że z osiemdziesiąt będzie miał co najmniej.
Czekaj, jak to się robiło? Ała. Spokojnie.
No, pierwsza taka duża ryba na okumy.
Ale będzie ładna fotka. Tylko szkoda, że nie karp. Czekaj, tak, tutaj, nie?
Tak, tak. Tylko nie, nie za zęby, nie? Bo on tam ma zęby głębiej jakby.
No wiem, już wtedy mi pociął.
No. Taki szczupak. Zaraz go zmierzymy.
A jak zrobić, żeby taki pies otworzył?
No sam otworzy jak coś. A ile, ile ma centymetrów?
Tak jest.
Ile, na co wziął?
No nie wiem, na co to było. No to na ten, na tą kulkę tego G Genesis yy, kukurydza.
Mega metoda czy my? Yy, ten. Monsterki.
No.
Kukurydza.
Jeden był szczupak na morwa ananasa teraz.
To jest spinning.
Ale na ten.
Ja łowię karpie na spinning, on łowi szczupaki na, na wędki karpiowe.
No. Kto ma ładniejszą rybę? Ja. Są karpiki kilogramowe.
Dobra, dobra.
Ale.
Zaraz zobaczysz, jak odjedzie. Myślałem, że to jest taki karpik, jakaś trójka, czwórka.
Ja też, ale już czułem, że jest coś większego niż taki mały karpik, bo tak. W ogóle za, zacio nie zaciąłem, tylko podniosłem wędkę, tak patrzę po chwili, biję, myślałem, tak już przez chwilę zwątpiłem, że po prostu jakiś zaczep jest, nie?
I tak się wędka ugięła dosyć mocno.
I po, ten kołowrotek zaczął jechać w końcu. Dobra, daj, daj miarkę.
Dobra.
Ale naprawdę cieszy. Trzecia ryba w tym sezonie, najpierw karaś, potem leszcz dzisiaj i szczupak.
Dalej, dalej.
My jeszcze szczupaka odhaczamy, a w tym czasie Stasia lekkie branie, ale coś dużego jest. Jest karp?
Tak, no nie.
A, świnka.
Aj, kurde, spinka.
Dobra, chodź do tego szczupaka.
Taka trójka. Ale dosłownie...
<laughs> Po co nagrywać odjazdy? Ile ma?
Szczupak siedemdziesiąt trzy centymetry.
siedem centymetrów do życiówki. A twoja życiówka jest?
Ale ładny. Mój, o, sześćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt jeden, nie pamiętam.
A, to dwie rybki większe. Dobra, zrób mi zdjęcie moim. Szczupak wziął na taki zestaw, to chyba był pelet pomarańcza ananas jednak, a nie pikantne salami. Jest plecionka zero przecinek dwanaście milimetra.
Haczyk to jest chyba szóstka, ósemka.
Szczupak był, zanim wyrzuciłem e, moją mega metodę po małym karpiku. Jeszcze nie zdążyliśmy nawet zrobić zdjęcia szczupakowi i już była kolejna ryba na tej samej wędce, na mega metodzie u mnie. I to była naprawdę ładna ryba, myślę, że coś koło trzech czterech kilo. Bo naprawdę ładnie powalczył, ale niestety się spiął tutaj niedaleko brzegu. No i zobaczymy, może coś jeszcze wpadnie, mam nadzieję taką. Dzisiaj w ogóle używam hangerów zrobionych przez siebie. Tak się one prezentują. Na razie w fazie testów, ale naprawdę dobrze się sprawują. Nie ma z nimi żadnego problemu. Fajnie dociążają żyłkę. Mają wtopiony ołów w siebie. No będę testował na razie.
Po jakichś pięciu minutach jest Stasia ryba zacięta.
Jak będzie kolejna spinka, to się zdenerwuję.
Zdenerwujesz.
Family friendly content. A, jest kroczek.
A, jest mały.
Mały podbierak szybko.
Tak się nie zepnie.
Jest!
<laughs> Się cieszysz z kroczka?
Trzecia ryba wreszcie.
Dwa lata temu narzekałeś na takie ryby.
Dobra, dobra. Ale teraz yy, już cztery spinki dzisiaj i to jest dopiero trzecia ryba.
Tak.
Mimo siedmiu odjazdów.
A ja na razie dwa brania, dwie ryby. sto procent skuteczności.
No. A ja... Taki piękny karpik. Kiedyś będziesz duży.
Mały, ale fajny. Tak.
Dobra, zrób zdjęcie.
Więc się powoli będziemy zaraz pakować. Ile byliśmy? pięć godzin?
Coś koło tego.
No i mamy trzy karpiki i szczupaka i leszcz.
I cztery spinki.
U ciebie, ty masz.
No ja mam.
Ja tam umiem zbierać ryby. Nawet bez brania jak szczupaka na przykład.
No więc będziemy się pakować. Jutro jest wtorek i nie wiem, może pojadę na kilka godzin też do Szczepanowa, a w środę jedziemy do Krzekatowa, albo na stanowisko numer jeden, albo na czwórkę.
Czwórka.
Znaczy, na, na, jeżeli będzie jedynka zajęta, to na czwórkę, a jak będzie jedynka wolna, to na jedynkę na pewno. Mamy nadzieję, że będą rybki brały jakieś w końcu pie- tak, pierwszego karpia w tym roku złowić.
Kuba musi życiówkę pobić. Moją. Właśnie, bo Kuba jeszcze nie miał żadnego karpia, miał dzisiaj dwie ryby na swoich nowych wędkach.
No.
Ale pierwsza to był leszcz, druga to był szczupak.
Dokładnie.
Wczoraj był karaś. Karpia jeszcze nie było.
Jeszcze jesiotra holowałem w marcu chyba.
A właśnie, ale nie wyciągnął.
No. Więc teraz w Krzekatowie największa szansa będzie, chyba że teraz odjedzie jeszcze.
Właśnie.
dwadzieścia minut jakieś będziemy jeszcze.
Nie no, bo musisz zacząć sezon od dużego karpia, nie?
No to tu będzie duży. Dobra, więc stawcie łapkę w górę, jeżeli film wam się podobał, subskrypcja i widzimy się niedługo.